Pouczenie ojcowskie. Rolnik szkolił syna. Syn zdał egzaminy i dostał się na studia. I zaczął się pakować w domu, żeby wyjechać na studia do Warszawy, bo miał zapewniony akademik. Ojciec wrócił z pola i zobaczył syna pakującego się w walizkę. Mówi: synu, co robisz? A tata mówi: zdałem egzaminy, dostałem się na studia, mam w akademiku miejsce i jadę do Warszawy, żeby tam się uczyć. Aha, mówi ojciec, dobrze. Jak się spakujesz, to przyjdź z walizką do gościnnego pokoju, a ja ci dam trzy pouczenia. No i poszedł, zjadł obiad, przychodzi do pokoju gościnnego, syn już czeka z walizką. Ojciec mówi tak: synu, daję ci pierwsze pouczenie, walizkę pilnuj, co znaczy pilnuj swojego. Daję ci drugie pouczenie, regentę słuchaj, miał na myśli rektora. I daję ci trzecie pouczenie, a swoje myśl. A my jak myślimy? My mówimy co innego, myślimy co innego i robimy co innego.